Myślę, że zaczęło się od tego, że mam na imię Emanuel. Emanuel mam dlatego na imię, bo moi rodzice naoglądali się bajek pod tytułem Motyl Emanuel i Makowa Panienka. W wieku siedmiu lat zacząłem się interesować Bogiem. Zacząłem się modlić, kiedy mama modliła się ze mną na różańcu, zawsze się bardzo cieszyłem. Chodziłem do kościoła, zawsze lubiłem siedzieć w kościele w tych ławkach, ale tak naprawdę nie doświadczałem Boga. Kiedy się działy złe rzeczy, modliłem się do Niego. Miałem tatę, który mnie bardzo bił, który bił mamę i wtedy się modliłem do Boga, ale nigdy nie przychodziła odpowiedź. I w wieku siedmiu lat piłem alkohol, paliłem papierosy. Jak na tamten czas byłem przodownikiem w wymyślaniu zła. Zło po prostu mi się tak uczepiło, że dochodziłem czasem do pozycji mistrza, będąc siedmiu, ośmiu, dziewięcioletnim dzieciakiem. W domu było źle, tata mamę bił, ogólnie alkohol, to wszystko też przechodziło na mnie. W wieku jedenastu lat mama zostawia tatę, odchodzimy do, do takiego wujka, który jest dobrym człowiekiem, człowiek wykształcony, czyli ma do mnie dobre podejście, nie bije mnie, stara się mnie wychować. Rodzice są dość zamożni, ja z tych pieniędzy też mogę korzystać. Często nawet jak kradnę im pieniądze, to o tym po prostu nie wiedzą, bo mają ich tyle, że nie są w stanie policzyć i wszystko jest fajnie, życie naprawdę zaczyna wyglądać świetnie. Pewnego dnia ten wujek wsiada do tramwaju i wypada z niego, umiera na zawał. Mama w wielkiej rozpaczy, zaczyna pić alkohol, po roku pieniądze się kończą, ja, ja ich szukam dalej. W wieku czternastu lat trafiam do grupy przestępców i z nimi dokonuję włamań. Po chyba trzech czy czterech miesiącach tych włamań jest kilkadziesiąt. Do mieszkań. Ci ludzie trafiają do więzień, ja trafiam do pogotowia opiekuńczego w Bydgoszczy i tam znowu wymyślam najróżniejsze rzeczy. Zakładam głodówki, tnę siebie żyletką, tnę innych. Po prostu jest, jest masakra. Człowiek, który, tak młody człowiek, a którym diabeł się naprawdę posługiwał. Namawiam ludzi do najgorszych rzeczy. Stamtąd chcą mnie przewieźć do zakładu poprawczego. Ale okazuje się, że odnawia się u mnie choroba epilepsji. Tak naprawdę pierwszy napad miałem w życiu w wieku dziesięciu lat na drzewie. Jakoś przeżyłem, nie spadłem z tego drzewa. I drugi napad, kiedy jestem w pogotowiu, dostaję go w basenie. Zdążyłem tylko dopłynąć do brzegu, wyszedłem na brzeg, straciłem przytomność. I, i dyrekcja pogotowia po prostu się lituje nade mną. Widzę, że, widzą, że jestem jakimś takim człowiekiem, na którego jeszcze można postawić. Zaczynam się wtedy lepiej uczyć i trafiam do domu dziecka. Tam w tym domu dziecka widzę, że dzieją się bardzo złe rzeczy. Wychowawcy biją młodszych wychowanków, starszych, mnie biją, wszystkich. Pewnego razu stawiam się w, w obronie wychowanka i, i dostaje mi się naprawdę mocno. Zostałem pobity chyba wtedy najmocniej podczas tych pobić moich przez wychowawców w tym domu dziecka i postanowiłem uciec. Ale nie chciałem uciekać i ukrywać się gdzieś, gdziekolwiek, tylko uciekłem i poszedłem do kuratorium. Powiedziałem, że jestem wychowankiem domu dziecka i że mnie tam biją, biją innych, żeby z tym coś zrobić.
Tak jak później słyszałem, że tam wymieniono dyrekcję, mnie oddano matce i zacząłem chodzić do szkoły. Nie, już nie kradłem, nie, nie robiłem tych wszystkich złych rzeczy, mieszkałem z matką. Pewnego dnia zapukali do naszego domu świadkowie Jehowy. Wpuściła ich nasza ciocia, my się z mamą wyśmiewaliśmy, ale po jakimś czasie świadkowie dalej pukali, ale ciocia nie chciała ich wpuszczać, wpuszczała ich mama. Wtedy już tylko ja się śmiałem. Kiedy oni tak przychodzili do mamy, rozmawiali, czytali Biblię, pewnego razu ja się zacząłem przesiadać i zaczęło mnie to pociągać. Zacząłem czytać Biblię, zacząłem, zacząłem szukać Boga. Po prostu szukałem na nowo Boga. Czułem, że to jest to, co da mi szczęście, ale szczęście nie przychodziło. Świadkowie odeszli, mama odeszła, ja weszłem znowu na drogę przestępczą, zacząłem kraść, zacząłem pić alkohol, wtedy pojawiły się narkotyki. Było naprawdę źle, ale co robiłem? Bóg w moje serce włożył pragnienie czytania Biblii. Ja prawie każdego dnia znajdowałem czas na to, żeby czytać Biblię i, i robiłem naprawdę złe rzeczy, ale to słowo czytałem prawie każdego dnia. Minął jakiś czas, poznałem Sylwię. Sylwia była wspaniałą kobietą, jest wspaniałą kobietą i, i wydawało mi się, że ją kocham, ale kiedy trafiłem do więzienia, dowiedziałem się, że Sylwia jest w ciąży. Kiedy wyszedłem, nasza córka miała trzy miesiące, a mi się nie chciało z nimi być, po prostu to zło, które we mnie było, kazało im odejść i wyrzuciłem je z domu. Czułem, że to jest dla mnie jakiś ciężar, nie jest mi to potrzebne i dałem sobie spokój. Ja dalej sobie żyłem w tym świecie, zacząłem, zacząłem ćpać ostro narkotyki, życie się kręci naprawdę wokół, wokół tego, żeby diabłu robić robotę. Ale Słowo Boże jest czytane każdego dnia. Nadal czytam Biblię. Ono jeszcze nie robi ze mną nic, ale czytam tą Biblię. Mija jakiś czas, tym razem trafiam do więzienia na, na pięć i pół roku. Tam tak naprawdę dopiero wtedy poznaję, co to znaczy Bóg. Kiedy czytam Biblię, przychodzi obecność Boża. Kiedy proszę o Boga o cokolwiek, Bóg mi to daje. Zapadają takie wyroki w sądach, gdzie zastanawiałem się, czy, czy sądy nie łamią prawa. Bóg daje mi takie przemowy mówić do sądów, że miałem wrażenie, że im uszy klapną. Jak, jak to, tego słuchają, to naprawdę była mowa z Boga. Współosadzeni pod celami słuchają mnie jak jakiegoś mędrca. Dostałem taką wielką mądrość od Boga, miałem wtedy dwadzieścia jeden, dwa, trzy lata, a słuchali mnie ludzie po pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat i byli w szoku, że taki młody człowiek mówi takie rzeczy. Ja wiedziałem, że to wszystko jest z Boga. Kiedy tak naprawdę umacniałem się w Bogu poprzez czytanie słowa, poprzez modlitwę, nagle mówiłem, muszę sobie odpocząć trochę od Boga i od modlitwy i odrzucałem wszystko i na drugi dzień cały świat mi się walił na głowę. Wszystko padało, wszystko co Bóg poukładał, znowu było rozwalone. Mijał jakiś czas, trzy, cztery miesiące, znowu się zbierałem, znowu zaczynałem czytać Biblię, Bóg znowu przychodził. To jest taki czas, gdzie, gdzie Bóg potwierdza to swoim słowem, gdzie w Psalmie osiemnastym jest napisane, że Bóg z przewrotnym postępuje przewrotnie i faktycznie Bóg, Bóg postępował ze mną przewrotnie, bo to tak naprawdę ja postępowałem z Nim.
Znowu się zbierałem, Bóg przychodził, znowu błogosławił, wszystko się układało, było naprawdę wspaniale. Byłem w więzieniu, ale czułem szczęście. Głosiłem innym ludziom Ewangelię, chociaż sam wiem, Panie Boże, ja nie jestem w stanie pójść za Twoim nauczaniem tak naprawdę, ale, ale fajnie, że jesteś blisko mnie. Inni się ludzie nawracali, widziałem jak, jak przestają palić, przestają brać narkotyki, przestają robić złe rzeczy, a ja byłem taki wobec Boga, taki na sześćdziesiąt procent. Minęło to pięć i pół roku, wyszedłem z więzienia, cały czas czytając Słowo Boże i znając Boga, że kiedy się z Nim jest, to On błogosławi, prowadzi, potrafi wyrwać swoje dzieciaki naprawdę z największych dziur. Ale dalej żyłem swoim życiem, dalej, dalej narkotyki, dalej kradzieże, dalej koledzy. Chociaż głosiłem Ewangelię, ja tak naprawdę głosiłem Ewangelię już wtedy wśród wszystkich moich kumpli, często pod wpływem narkotyków, przy alkoholu, ale rozdawałem im Nowe Testamenty, bo ich miałem pełno, to wszystkim dawałem, oni chyba jeszcze do dzisiaj je mają. Ale sam byłem nienawrócony. Pewnego dnia spotkałem przyjaciela, mówiliśmy do siebie bracie, przyjacielu. Czułem, że to jest przyjaciel mój i zżyliśmy się tak naprawdę z sobą, ale robiliśmy wszystkie te złe rzeczy, ale czułem, że, że, że to jest ktoś, komu, komu chcę zaufać, z kim chcę tak naprawdę być, jako z bratem, jako z przyjacielem. Pewnego dnia moja mama zaprosiła tego człowieka na, na Wigilię do nas do domu, a ja chciałem kupić mu Biblię, żeby ją czytał, żeby też to słowo działało w jego życiu, ale wszystkie pieniądze przepiłem i przećpałem i nie było tej Biblii za co kupić. Kiedy przyjaciel przyjechał do nas do domu, ja wyszedłem przed dom po niego i patrzę, leży taka torba. Świąteczna torba na klatce schodowej. Zaprowadziłem go do domu, wziąłem tą torbę, otwieram tą torbę, a tam Biblia. Biblia i takie drzewko świąteczne, choineczka taka mała, nie wiem, może stoi jeszcze do dzisiaj u jego mamy. Byłem w szoku w ogóle, co się wydarzyło. Przyszedłem do niego i mówię, przyjacielu, słuchaj, to jest dla ciebie od Boga, bo ja ci chciałem kupić, ale przećpaliśmy wszystkie pieniądze. Też był poruszony bardzo, wiedział, że to jest cud. Minęło pięć miesięcy naszego życia i pobiliśmy się podczas libacji alkoholowej. Ja sprowokowałem bójkę i, i przyjaciel uderzył mnie nożem. Uderzył mnie w rękę i drugie uderzenie szło w okolice szyi, gdzie na pewno straciłbym życie, bo był to dość duży nóż, ale Bóg w swojej miłości odepchnął mnie z siłą i odleciałem do tyłu. Sam byłem w szoku, jak to się stało. To było takie nienaturalne, ale to miało miejsce i Bóg ocalił mi życie. Kiedy leżałem w szpitalu, pierwsze co poprosiłem, żeby przyniesiono mi Biblię. I dalej czytałem i, i dalej widziałem, że droga, którą idę, to jest droga, która tak naprawdę prowadzi do piekła, która prowadzi do tego, żeby siebie niszczyć i jeszcze niszczyć innych, że to, co oferuje mi Bóg, co, czego już doświadczyłem w swoim życiu, tak naprawdę mogę mieć więcej i, i że to jest, to jest chyba już ten czas, kiedy, kiedy muszę się nawrócić do Boga, bo jeśli nie, to zginę. Albo, albo kogoś zabiję i trafię na wiele lat do więzienia, albo, albo komuś zrobię wielką krzywdę. Postanowiłem poszukać społeczność ludzi wierzących. Ludzi, którzy wierzą w Jezusa Chrystusa, Powiedziałem, że Jezus Chrystus jest Bogiem, nie miałem wątpliwości, powiedziałem, jak to działa. Postanowiłem znaleźć tą społeczność, poszedłem do ludzi wierzących w Jezusa Chrystusa. To, co zobaczyłem, to, to był święty Kościół. Zobaczyłem tak naprawdę, co Bóg może zrobić z ludźmi. Oni nad głowami mieli ognie, to było coś wspaniałego. Ja pierwszy raz w życiu doświadczyłem takiego szczęścia. Byłem w społeczności ludzi, którzy widać było, że idą za nauczaniem Jezusa, gdzie widać, że Duch Święty działa wśród tych ludzi. Postanowiłem podejść do człowieka, który wydawał mi się, że jest też nawróconym bandytą. Tak Bóg mi go wtedy pokazał. Podszedłem do niego, mówię, słuchaj przyjacielu, chciałbym tutaj przychodzić, poznaj mnie z ludźmi. Okazało się, że ten człowiek był policjantem. Ja byłem bandziorem, a on był policjantem. Cztery dni później dowiedziałem się, że on jest policjantem i od razu pojawił się taki głos w moim sercu od Boga: albo się z nim bratasz, albo nie możesz tutaj przychodzić, bo teraz moje zasady. Twoje muszą umrzeć, muszą być moje zasady, jeśli tak naprawdę chcesz, chcesz żyć ze mną. Piotrek jest wspaniałym człowiekiem, dzisiaj mamy wspaniałą relację i kocham go z całego serca. Tak działa Bóg. Chodziłem jeszcze, jeszcze jakiś czas na te nabożeństwa, miesiąc, dwa, trzy, pięć. Przychodziłem na grupy domowe, modliłem się z ludźmi, czasem przychodziłem naćpany, zdarzało mi się przychodzić z nożem w kieszeni, bo rękę miałem rozwaloną, to przychodziłem z nożem w kieszeni, bo chciałem się bronić ewentualnie, gdyby mnie ktoś napadł. I to życie tak naprawdę wyglądało, że byłem trochę z Bogiem, bo przychodziłem na nabożeństwa w miarę regularnie, przychodziłem na grupę, ale zaraz kiedy wychodziłem, byłem zupełnie kimś innym. Wychodziłem z kościoła i handlowałem narkotykami. Wyglądało to bardzo źle. Było coraz większa pustka, coraz większa pustka, coraz większa pustka. Pewnego dnia, kiedy w wynajmowanym przez siebie mieszkaniu stwierdziłem, że to już koniec, że kończy mi się czas możliwości mieszkania w tym mieszkaniu, muszę je zdać. Teraz mi chyba zostanie tylko dworzec P K P. Usiadłem przy stole i powiedziałem: Panie Jezu, oddaję swoje życie w Twoje ręce. Ja wiem, jak bardzo wołasz, jak bardzo pragniesz mnie prowadzić. Ja już nie mam siły iść dalej. Prowadź Ty. Bóg mówi do mnie, musisz iść po Sylwię, bo musicie razem wychować Esterę. Ja mówię, Panie Boże, ja jej nie kocham, więc, więc nie da rady. On mówi, albo moje zasady, albo nie. Poszedłem po Sylwię, wziąłem ją na nabożeństwo do, do naszego kościoła. Całe dwie godziny modliłem się o miłość do niej. Kiedy wychodziłem, pastor, patrząc mi w oczy, spytał: Emanuel, a co ty dobrego robisz? To było jak dzwon w moich uszach. Myślałem, że się przewrócę, jak mi to powiedział. Najgorsze jest to, że pastor jeszcze raz uderzył w dzwon, bo zadał jeszcze raz to samo pytanie. Wyszedłem taki smutny z tego kościoła razem z Sylwią. Sylwia jeszcze nie wiedziała, co się wydarzyło. I spojrzałem jej w oczy i w tym momencie Bóg dał mi miłość do niej. I jeszcze tak nikogo nie kochałem, jak kocham ją. To jest naprawdę miłość. To jest miłość od samego Boga. I postanowiłem się nawrócić, postanowiłem zostawić to wszystko, co za mną. Doszedłem do miejsca, gdzie stanąłem nad przepaścią i mogłem zrobić jeszcze jeden krok i spaść na dół na skały albo odwrócić się, a z tyłu z wyciągniętymi rękoma stał Jezus. I mówi, przyjdź do mnie. I to postanowiłem zrobić, odwróciłem się, poszedłem za Jezusem. Pięć miesięcy później pobraliśmy się z Sylwią. Działy się naprawdę fantastyczne rzeczy, których się nie da opisać. Pobraliśmy się razem. Jesteśmy naprawdę szczęśliwi. Miesiąc po ślubie wzięliśmy chrzest. W międzyczasie nawróciła się moja mama, która dziś jest naprawdę świętą osobą. Też miała problem z alkoholem.
Miała problem z papierosami, dziś nie pali, nie pije, żyje naprawdę świętym życiem i jest najwspanialszą matką, jaką możecie sobie wyobrazić. Dziś sam do tego pogotowia opiekuńczego, w którym kiedyś byłem, jeździmy z braćmi i siostrami i głosimy Ewangelię tym dzieciakom, które tam są. Jeszcze nie byłem, ale już jest wszystko na najlepszej drodze, abym jeździł do więzień, w których siedziałem i głosił Ewangelię. Tak naprawdę w tym radiu jestem już drugi raz, bo kiedyś byłem w tym radiu, kiedy mnie tu przyprowadził diabeł i dokonałem włamania do tego radia i dostałem za to rok i dwa miesiące. Dziś przyprowadza mnie Bóg do tego radia i mogę to powiedzieć do was, co, co teraz mówię. Taki jest Bóg, kochani, że jeśli mu zaufacie, to odmieni wszystko, cokolwiek, o czymkolwiek będziecie marzyć, da wam więcej niż jesteście w stanie wymarzyć. Bóg jest dobry i, i zachęcam was z całego serca, abyście zaufali tylko Jemu, bo to, co powiedział Jezus, ja jestem drogą i zapewniam was, że tylko jest jedyna droga, która prowadzi do Ojca i jest, jest nią Jezus. On rozwala moje serce, On wielki kamień, który na nim miałem, zrzucił. W moim sercu była taka wielka dziura i próbowałem w tą dziurę wkładać różne klocki. Tam przypasował tylko jeden, który nazywa się Jezus. Nic nie pasuje do waszych dziur w sercu. Wstawcie tam Jezusa, a będziemy, będziecie szczęśliwi. Tak naprawdę chrześcijaństwo to nie jest religia. To nie jest religia, którą można sobie uprawiać w jakieś chodzenie w niedzielę do kościoła. To jest żywa relacja z Bogiem. Z Bogiem, który jest, z Ojcem, który chce być blisko ze swoimi dzieciakami. Jeśli wpadliście w taką dziurę, z których się nie da wyjść, to nie wyjdziecie, chyba że Jezus włoży do niej rękę i was podniesie. Bóg jest dobry, kochany i jest wielu takich jak ja, którzy zaufali Jezusowi i poszli drogą, którą On jest. Do tego samego namawiam was. Żyjcie z Bogiem, a na pewno będziecie szczęśliwi.